Skóry są w tej chwili bardzo słabe i wielokrotnie dobrze jest, mając dobry but, markowy but, drogi but, nałożyć na powierzchnię skóry cienką zelóweczkę. Robimy to w ten sposób, że musimy najpierw oczyścić do tego, więc musimy zdrasać lakier, który jest nałożony na tej powierzchni, bo nie będziemy mieli przyczepności kleju. I tak mam przygotowaną spód buta do położenia zelówki na powierzchni obuwia.
Kiedyś wyglądało to zupełnie inaczej. W szkole zawodowej zazwyczaj uczył się fryzjer, piekarz, mechanik samochodowy i właśnie szewc. 3 dni w tygodniu odbywały się zajęcia w szkole, a 3 dni praktyki w zakładzie rzemieślniczym. Następnie edukację kończyło się egzaminem czeladniczym i wejściem do zawodu. Pan Bogusław warsztat szlifował za granicą.
25-6 lat temu, będąc w Niemczech, podjąłem pracę w tym zawodzie. Krótko, bo krótko, ale zaraz po tej krótkiej praktyce udało mi się przejechać na przeszkolenie do firmy Götz w Göppingen, gdzie przeszkolono mnie w tym zawodzie. No i wróciłem do kraju i zacząłem pracę w zawodzie szewskim. Potem papiery czeladnicze, no i dalsza praktyka i praca. Pokażę pani, jak wycinam lustro, czyli odzwierciedlenie tej zelówki, którą szlifowałem. I to jest sklejona zelówka, którą przykleję do tego spodu.
Jak pan się przysposabiał do bycia szewcem?
Spodobało mi się to od razu. Poczułem smykałkę w tym kierunku, dlatego w tym zawodzie zostałem. Lubię to robić. Przede wszystkim, żeby były efekty i żeby być zadowolonym w wykonywaniu swojej pracy, trzeba lubić to robić. A ja to lubię robić i staram się, żeby rzeczy, które wykonam, były wykonane dokładnie i solidnie. Żeby klient wychodząc był zadowolony. Trzeba wymienić, ale to po prostu wykonuje się na kopytach.
Jak sam mówi, zawód szewca trzeba kochać.
Trzeba to rzemiosło pokochać i w tym zawodzie trzeba się ciągle uczyć tego zawodu. Dlaczego? Ponieważ technologie produkcji obuwia się tak zmieniają, że ciągle jest coś nowego i przy naprawie te rzeczy wychodzą i trzeba dobrze pomyśleć, zanim się cokolwiek zrobi, żeby nie zrobić jakiegoś błędu, żeby ten skutek i efekt był wykonany prawidłowo.
Pracuje pan na wielu maszynach, które mamy tutaj okazję zobaczyć. Jakie to są maszyny i do czego służą?
Mamy cały kombajn szewski, czyszczarkę do czyszczenia, przygotowania obuwia do naprawy. Za nią jest prasa, na której się ściska rzeczy po sklejeniu, żeby docisnąć dobrze, żeby powierzchnie złapały do siebie. Następnie mamy maszynę łaciarkę szewską do szycia rzeczy, jak również rozciągarkę do obuwia, na której rozbijamy obuwie, jeżeli są za ciasne. Będziemy rozbijać to obuwie. Klient przyniósł buty i ma dolegliwości przy kościach stopy, mianowicie tak zwane haluksy. Haluks wewnętrzny, który jest z lewej strony. Objaśniając, jest to taka maszynka, do której zakładam taką wypukłość, jaka jest mi potrzebna, żeby osiągnąć efekt. I rozciskam buta w tej chwili na szerokość. Rozchodzi się, żeby tu było wypukłe, bo ta krawędź tej lamówki w tym bucie pani bardzo przeszkadza i uraża kość. Za pół godziny, za godzinę znowu troszeczkę dociskam i but się kształtuje, skóra popuszcza. Po 7-8 godzinach zdjęciu otrzymuję buta z lekką wypukłością na kość, co powinno przynieść wielką ulgę tej pani.
I tutaj tylko proces buta skórzanego możemy poddać, czy jakikolwiek inny?
Tylko skórzanego, bo syntetyki to są rzeczy, które po prostu po rozbiciu, mimo rozbicia lubią wracać i najczęściej wracają, że powiedzmy po kilku godzinach wraca do pierwotnego stanu. Natomiast przy skórze możemy takie rzeczy robić.
A jakie buty pan naprawiał najdłużej, a jakie najkrócej? Ma pan taki niespotykany egzemplarz?
Najwięcej czasu zajmują wymiany spodów w butach. Oczywiście wykonując je ręcznie, nie wymieniając gotowych form, prawda? Odlewów wykonanych fabrycznie. Ale po prostu wymiana spodów cała wykonana jest ręcznie. To zajmuje dużo czasu.
A proszę powiedzieć, w dzisiejszych czasach, w czasach, kiedy mamy dostępność do różnego obuwia, ludzie i tak naprawiają buty?
Proszę Panią, tak, jest gro ludzi, którzy lubią buty, którzy kochają, mają buty zadbane, czyste i bardzo je pielęgnują. A są ludzie, którzy po prostu kupują buty tanie, chińskie, no wiadomo, brak pieniążków. Są to buty, które szybko się niszczą i ulegają popsuciu, prawda? Nie te kleje, słabe technologie. No wiadomo, cena mówi o tym wszystkim.
Przysłowie szewc bez butów chodzi pana Bogusława nie dotyczy. Ile pan ma par butów?
Około 50. I żywotność butów zależy też od ilości par, które się ma, bo jeżeli mam jedną, dwie pary i chodzimy w nich dziennie na okrągło, to bardzo szybko się psują. But też musi odpocząć, więc czym więcej mamy, tym dłużej mamy buty. Najlepiej własnym, prawdziwym szewskim nożem przystępujemy do okrojenia.
Powiedział pan prawdziwy szewski nóż, to znaczy jaki?
Takich noży pani w sklepie nie kupi. To są noże, po prostu ja go otrzymałem od starego szewca, pana Rybaka, który całe życie przepracował w tym życiu, już jest na emeryturze. Dostałem od niego trzy noże. Jeden jest nóż do obcinania skór, jeden jest do krojenia, a trzeci jest do szarfowania skór. Szarfowanie to jest rzecz, która polega na ścieniowaniu skóry. Szarfowanie skóry wykonuje się nożem odpowiednio do tego przystosowanym i polega to na ścieniowaniu skóry od wewnętrznej strony. Wykonuje się to najczęściej w kawałkach skóry, gdzie trzeba założyć w bucie od środka łatkę, gdzie po przyklejeniu tej powierzchni, powierzchnia ta się licuje z powierzchnią futrówki wewnętrznej buta i w dotyku nie ma różnicy w powierzchni, co zapewnia komfort i wygodę w obuwiu. Nie uraża, nie podrażnia skóry ciała czy palca, w zależności w którym miejscu łatka jest usytuowana.
A zdradźmy jeszcze widzom, ile te noże zatem mają lat.
Proszę Panią, te noże mają z 50 lat.
A już pan ma może swojego następnika, któremu pan je przekaże?
Nie, nie mam jeszcze. Nie mam jeszcze, nie miałem. No, mam córę, a do tego to raczej chłopak jest.
Mało kobiecy zawód.
Właśnie. Dlatego no, nie będę miał komu przekazać, a młodzi się nie chcą uczyć, bo to się wydaje, że to jest taki zawód, wie pani. Kiedyś mówiono, jak się nie będziesz uczył, to pójdziesz za szewca. I taka powstała przestroga jakby przed tym zawodem. A na dzień dzisiejszy co? Szkoły zawodowe zostały zlikwidowane, rzemiosło praktycznie też. Nie ma kto już przekazać prawdziwego fachu. W Katowicach mamy tylko kilku prawdziwych szewców. Jednego cholewkarza pana Kusego na Żwirki Wigury, a z prawdziwych szewców jest trzy czy cztery osoby.
A proszę powiedzieć, mówi pan, że nie mamy prawdziwych szewców. A co powinien mieć ten prawdziwy szewc? Dobry zakład?
Proszę panią, dobrą fachowość w tym zawodzie. I tak powiedziałem, lubić to robić, a to jest lubienie wykonywania danej rzeczy prowadzi do sukcesu.
To zatem ile pan tutaj spędza czasu, pracując właśnie z obuwiem?
Proszę panią, 10-11 godzin dziennie. Bo są rzeczy, które się zrobi bardzo szybko, fleczki pani wymieni w chwilę, prawda? A są rzeczy, które wykonuje się, że nad jednym butem albo parą trzeba posiedzieć ładne parę godzin. Buta sportowego nastąpiło rozprucie przyszły w tym bucie. Jest to prosta rzecz. Wykona to w ten sposób.